Siemaneczku, dzisiaj w minigamesach, tak. Postanowiłem minigames nagrywać tylko jako jeden mecz, czyli na przykład Hide and Seek będzie jednym meczem i tylko jednym meczem, tak. Myślę, że to wystarczająco dużo i będzie dobrze, bo jak wstałem dłuższe filmiki, to wam się to nudzi po prostu. I tyle. Jeśli chodzi o spleeg, to będą dwa mecze lub trzy, będzie zależało od czasu, jaki tam jest. A tutaj znowu jakaś nieznana dla mnie mapka, której nigdy jeszcze nie grałem i nigdy... Co ja miałem? No i co? No i zacząłem grać, nie? Bo... Więc nie wiem, no co na tej mapie za... O co... Gdzie ja mam tu się chować, a nie o co chodzi, no. No. Dobra. Stańmy tutaj. Myślę, że to będzie złe miejsce. Ale stańmy tutaj i będę się starał, aby stać 3 razy zmienić miejsce, tak. Dobra. Seeker już szuka. Jest tylko jeden na razie. Myślę, że mi się uda coś w końcu zdobyć. Wygrać coś, a nie cały czas tylko jedno i to samo. Okej, gdzie on jest? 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 Widzicie go gdzieś? Bo nie. Dobra, czekamy na mieczyk. Mieczyk jest bardzo ważny, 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 tak ważny. Ważny. I tak. Co ja mam tutaj? Jeśli będziecie mieć jakieś takie podmuchy, to przepraszam was za, no, każdy musi oddychać, nie? Okej. Postaram się następnym razem tak nie robić. Nie będę dmuchał w mikrofon, nie? Co my tu robimy? Nie wiem, co to jest za seeker, ale jeśli tu zacznie biegać, to ja zacznę biegać w kółko i da będziemy się kręcić w kółko. <laughs> <laughs> Dobra. O, mamy mieczyk. Jest dobrze, jest dobrze, nie jest źle. O kurczę, po co ja się ruszałem? Chyba tutaj nie mam tak za bardzo zmienić 3 razy miejsca, bo tu jest ciężko zmienić 3 razy miejsce. Gdzieś tą mapę widziałem. Coś mi się zdaje, że tą mapę widziałem na SG. Tak. Tak właśnie myślę. Czy on tu idzie? Czy on tu idzie? Nie wiem, czy on tu idzie. Ale jak tylko spróbuję. Okej, kogoś tam bił. Tylko na niego spadnę teraz. Gdzie on jest? Może bym się trochę pobawić tym. Nie, dobra, nie ryzykuję. Bądźmy szczerzy. <laughs> Czy mi by się to udało?
Okej. Coś się tu dzieje. Jeśli on tu wchodzi, to ja się zaczynam. Będę szalał. Okej, nie wiem, czy rzucić się na niego, czy się nie rzucać. Dobra. Muszę teraz obserwować wszystko, co się tutaj dzieje i się dziać będzie. Kurde, ginę, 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 ludziska, ginę, zginąłem, dobra. Nie zagarnąłem wszystkiego. Jestem w dupie, bo tej mapy nie ma, kurde, no. <laughs> Nie udało się. Wkurzyłem się. Okej. Nie znam tej mapy w ogóle i nie wiem. Mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie. Okej. Okej. Okej, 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 dobra, okej. <laughs> Nie, okej, nie, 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 język mi się plącze. O, spowolnijmy sobie mowę i uspokójmy się. Tak, więc co my tu mamy? Jest tu coś, jest tu coś, jest tu coś. O, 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 biego, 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 biego. Na banana poszedł, na banana! Okej. Coś mi tu nie pasuje. A jednak wszystko mi musi pasować. Dobra. Cyk. Nie. Cyk. Nie. Gdzie wy wszyscy się pochowaliście? Kurde, nie wiem, nie wiem zupełnie, co ja mam tu. Okej. Nie ma co. Znalazłem jedną już osobę. Z czego jestem bardzo zadowolony, <laughs> chociaż mamy tylko 90 sekund na razie. Okej, więc myślę, że przegram. I to będzie na pewno przegram, dobra. <laughs> O, tutaj się mogą jeszcze chować chytrosy jedni. Dobra, tutaj się chyba nie chowają. Ale to był ciekawy pomysł. Okej. Co my tu mamy? Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy do tego wielkiego budynku. Okej, tutaj powinno być fajnie. Gościu jest głupim płotkiem. Teraz go znajdź. Kurczę. Co to jest? A jakbym... Dlaczego ja tu nie pobiegłem? Dlaczego? Dlaczego ja tu nie pobiegłem? Pytam się. Grzecznie. Niegrzecznie. Grzecznie, niegrzecznie. Czy ty jesteś zły? Nie, dobra. Kobel. Kobel sobie stoi. A tu na nim idzie stoi. Dam, dam, dam. Dobra. Dziwnie się tutaj czuję, bo patrzę na to i myślę, że jest źle. Dobra. Co my tu mamy? O the hell, prawie wpadłem do dziury, wpadłem. Nie prawie, wpadłem, wpadłem, dobra. Mamy tylko <laughs> 20, 15 sekund w przybliżeniu, więc myślę, że przegraliśmy. Taka jest prawda. Niestety, gdzieś. Bla, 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 bla. Chodź tu, kurna, chodź tu, bo muszę cię przynajmniej zabić. Chodź, no. Jeszcze? Zdążyłem? Zdążyłem, zdążyłem, jej, dobra. <coughs> Przepraszam.
Okej. Więc z tym przemiłym akcentem żegnam się z wami, ludziska, i mam nadzieję, że ten odcinek się z wami podobał, więc żegnam się razem z villagerem. Nara!